Witam was serdecznie z tej strony Zadzik Xeno i słuchajcie, nie wierzę, że to robię, <laughs> ale yy, odcinek u Adama, który wyszedł, yy, że tak powiem, wtedy, kiedy ja nagrywam niedawno, <laughs> zmusił mnie chyba, żebym to kurwa zrobił i ja pierdolę, Adam, ja cię znajdę i cię zabiję. <laughs> Dobra, lecimy. Okej, co my tutaj mamy? Okej, więc przygotowuję się do tego quizu, pięć poziomów trudności, łatwy, trudny, bla bla bla. Każdy poziom będzie miał cztery pytania dotyczące dwóch ksenomorfów, dotyczące filmu. Dobra, zobaczmy, może to będzie łatwe. Co Ellen Ripley mówi do popularnej sceny? No oczywiście, że kurwa, gdzie to jest? Odejdź od niej, ty suko, no bez przesady. W Alien Isolation głównym bohaterem jest, no kurwa, yy, wiadomo, że Hicks, no kurwa, chyba nikt kurwa tego yy, nie kwestionuje, nie? W sumie Xenomorph też, ale dobra. <laughs> Amanda Ripley. No kurwa, no królowa ksenomorfów, wiadomo. E, nazwij, no to słuchajcie, to jest oczywiście robotnica jak nic. E, otwierając śluzę wy, wywalił ją. E, co dalej mamy? Które z poniższych kast nie są e, karłowaty raczej. <laughs> Nie no, chyba karłowatych, nie wiem, czy to midget. E, w sumie nie kojarzę, było coś takiego, ale Shrek Xenomorph. E, no, dobra, nie będzie też ten Shrek następny. Oczywiście, że był Weyland, który z tych używa kwasu jako pocisku. No oczywiście, że Splitter. Dobra, co dalej robimy? Mamy tutaj Ravena, no oczywiście, przystojniak. No kurwa, w chuj przystojny, no naprawdę, no nie wiem. <laughs> O, dobra, jak była przerwa. Właśnie tutaj jest chyba błąd. A nie, to jest Alien Covenant, dobra, Alien Covenant, a Aliens. Czekajcie, pięćdziesiąt siedem lat działo się między pierwszą a drugą częścią. A, a chyba Covenantem raczej to bym strzelał siedemdziesiąt pięć albo sześćdziesiąt, nie, raczej siedemdziesiąt pięć z tego co pamiętam, bo pięćdziesiąt siedem na pewno nie, bo siedem lat, pięćdziesiąt lat było między pierwszą częścią a drugą częścią, więc tutaj raczej będzie siedemdziesiąt pięć lat. No, oczywiście Newborn, Ovomorph, bo jakby, że inaczej, to, to jest jego oryginalna nazwa, chociaż to akurat chyba jajo bardzo przypomina tego protomorfa, ale dobra, Ovomorph.
Eee, co? Jak na imię miała królowa ksenomorfów z obcych? <laughs> What? <laughs> To, to jest akurat dobre, okej. Nie no, pierwsza królowa Suka, druga królowa Archeonów. W sumie Archeonowie. Dobra, bo to jest planeta Arch Archeon, tak, jeżeli chodzi o L V czterysta dwadzieścia sześć, ale w takim razie dajmy to pierwszą będzie. A tu było chyba dziewiętnaście misji, jak dobrze pamiętam. Znaczy dziewiętnaście. Jak rodzą się ksenomorfy? Eee, ksenowic. Czekajcie, bo to, to akurat dziwnie mi tutaj like human. A, <laughs> Xenosex, e, Valentine. E, no oczywiście, że reporting the chest. E, no to wiadomo, że to jest albino. Też on się tego nazywa jako właśnie licker, ale to jest taka nieoficjalna e, nazwa, jeżeli chodzi o tego ksenomorfa tutaj. Więc to będzie albino. I hybryd. I to jest Jerry na pewno nie. Hulka też raczej nie. Zenoria. Zenoria to nie wiem, czy kurwa czasami nie była ta. Znaczy tego komiksu akurat powiem wam szczerze nie kojarzę, więc tutaj mogę strzelać, że to jest Zenoria. Eee, no Jerry. Tak, tutaj akurat ten kadr chyba jest właśnie z, od Jerry'ego, bo pamiętajmy, że były dwa syntetyczne ksenomorfy, tak? Jeden to był pierwszy prototypowy, a drugi, który był bardziej taki skłonny do działania, rozmowy, to właśnie był już Jerry. Więc tutaj raczej to będzie Jerry, bo tutaj te odpowiedzi to takie trochę mech. How does Romulus? Uh, czekaj. Nie został spalony w Romulusie, jeszcze nie. <laughs> Yet, jeszcze nie został. Czekaj, co? The image is funny, ok? Always that xenomorphs means. Uh, alien organism? <laughs> Dobra, nie chcę mi się tego kurwa czytać i tłumaczyć. Czekaj, co? E, tak, można, oczywiście. Są... E, czekaj, co jeszcze raz? Poinformowałem mnie o wszystkich niedociągnięciach w moim quizie, ponieważ były zadowolone da, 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 da. Także liczyłem, że lepiej poprawna odpowiedź, ponieważ... Eee, dobra, nie będzie. Co? No chyba kurwa nie!